Pożegnanie Słońca, rozdział 22. Obudź się! Znów biegł przez las. Za jego plecami płonęło lamparcie gniazdo tak blisko, że czuł żar płomieni na skórze. Ale też biegł przez las już od zawsze. Gdy gniazdo zaczęło płonąć, on już biegł. Urodził się w biegu. Gdy jego przyszły ojciec podniósł ślubny woal z oczu jego przyszłej matki, on już przedzierał się przez las, byle dalej od płomieni, od zastępów Gaeshi, od martwych ciał wojowników, którzy stanęli kiedyś na jego drodze, a on, młody, głupi, pełen niezachwianej pewności siebie, zabił ich wszystkich. Nie tylko wojowników, ale o innych nie chciał pamiętać, nawet w koszmarach. Ogień wyprzedził go. Płomienie pełzały po gałęziach drzew, po lianach zwisających nad jego głową i krzakach u jego stóp. Popieliły liście i źdźbła traw. Przypalały włosy na jego głowie. Powietrze falowało od gorąca. Zacisnął zęby i przyspieszył kroku. Ścieżka przed nim wykrzywiła się, wygięła niczym zwierzę dźgnięte włócznią. Olbrzymi wąż z kamienia i piachu. Porastająca ją tu i ówdzie trawa rozpadała się w pył, gdy na nią nadepnął. Kamyki pękały, a ich odłamki raniły jego stopy. Potknął się o korzeń, którego nie zauważył i omal nie upadł. Korzeń ułamał się, rozpadł na 1000 drzazg i zniknął. Płomienie zastąpiły mu drogę. Obudź się! Siedział przy ognisku. Ogień. Jeszcze przed chwilą nieujarzmiony, wszechmocny żywioł, niszczący wszystko wokół, teraz zmalał, ograniczył się do wnętrza kamiennego, wypełnionego chrustem kręgu. Dawał ciepło i światło. Dawał życie. Z drugiej strony ogniska patrzył na niego Cheronie. Olbrzym siedział na trawie ze skrzyżowanymi nogami, prawą stopę trzymając opartą na lewym udzie, jasną podeszwą zwróconą w górę. Nagie kolana wbijały się w miękką ziemię. Przy jego prawym boku stała włócznia wbita na sztorc. Jej grot sięgał nieba. Martwy wojownik oplatał drzewce dłońmi. Co innego miałem zrobić? Myślałem, że walka będzie sprawiedliwa. Usłyszał swój głos, swoje słowa, te same co każdej nocy. Cheronie podrapał się w tył głowy i spojrzał na niego spode łba z nieprzyjemnym wyrazem twarzy. Jego oczy były złote jak oczy bohaterów w opowieściach, jak oczy Lamparta. Skąd miałem wiedzieć, że Gloe nie dotrzyma przysięgi? Podjął Noeh. Znów te same słowa. Powie, co ma do powiedzenia, a wtedy nocna mara rozpłynie się jak mgła zdmuchnięta porywem wiatru. Cheronie podniósł dłoń, uciszając go.
Czemu? Zapytał, nie poruszając wargami. Noeh zamrugał gwałtownie, a przynajmniej wydawało mu się, że to zrobił. Czy we śnie można mrugać? Nie wiem. Byłem w straży dopiero od kilku dni. Nikt mi nic nie powiedział, wykonywałem tylko rozkazy, odpowiedział ostrożnie. Nowe słowa, nigdy dotąd nie wypowiedziane we śnie. Czemu mi to mówisz? Spytał ponownie olbrzym, znów w ten nierealny, podnoszący włosy na karku sposób. Sen już powinien był się rozpływać, ale tym razem wydawał się bardziej prawdziwy niż kiedykolwiek. Noeh czuł chłód na spoconych plecach i ciepło ogniska na twarzy. W ogniu trzasnęła gałązka. Rozejrzał się wokół. Za kręgiem światła rzucanego przez płomienie panowała nieprzenikniona ciemność. Równie dobrze jak na polanie pośrodku lasu mogli znajdować się na pustyni albo, ponieważ był to sen, poza kręgiem światła mogło nie być kompletnie niczego. Bo patrzysz na mnie, wykrztusił, unikając wzroku potężnego Gaeshi. Patrzysz na mnie w ten sposób, każdej nocy. Chciałem być bohaterem jak ty, a jestem tylko swoim własnym wyrzutem sumienia. Heronie zmarszczył brwi, jakby nie była to odpowiedź, jakiej oczekiwał. Ten, którego widzisz, umarł dawno temu. Twoje problemy mało go już obchodzą. Płomienie zafalowały, mimo iż Noeh nie poczuł podmuchu wiatru. Twarz martwego wojownika zmarszczyła się jeszcze bardziej, bardziej niż to fizycznie możliwe. Jego rysy zniknęły, wydeły się, rozpełzły się w górę i na boki. Z przeciwległej strony ogniska patrzył teraz na Noeha on sam. Te same długie, chude nogi, te same żylaste ręce wsparte na włóczni, ta sama szrama na szczęce. Jedynie jego oczy lśniły złotym blaskiem. Noeh, ten prawdziwy, albo przynajmniej ten, któremu wydawało się, że jest prawdziwym Noehem, westchnął głośno i upadł na twarz. Czemu mi to mówisz? Powtórzył jego sobowtór. Głos zmienił barwę, stał się czysty, potężny, przeszywający uszy Noeha tuż poniżej progu bólu. Zniknął chropawy tembr głosu Heronie i jego twardy akcent. I nagle, tak po prostu, Noeh zdał sobie sprawę, że to nie jest trudne pytanie. Nie mogę wybaczyć sobie tego, co się stało. Powinienem był coś zrobić. Sprzeciwić się.
Za późno, usłyszał kobiecy głos tuż przy swoim uchu. Powoli ogarnięty bojaźnią, jakiej nie czuł nawet, gdy stawał naprzeciw rzędu włóczni wroga, podniósł wzrok. Twarz bogini unosiła się nad nim. Blisko, lecz równocześnie daleko. Była tuż przy nim, ale też siedziała po drugiej stronie ogniska, tam, gdzie wcześniej siedział Cheronie. Tam, gdzie wcześniej siedział, ale też nie siedział, on sam. Jej ręce opierały się na jego ramionach, ale też dotykały jego policzków. Delikatnie, jak ręce matki, ale też miarowym ruchem raz po raz obracały włócznią wzniesioną wysoko nad jej głową. Jej skóra była czarna niczym mrok między gwiazdami. Zlewała się z otaczającą ich ciemnością. Za późno, powtórzyła. Ognisko zniknęło, a wraz z nim ziemia, na której klęczał, a nawet samo poczucie kierunków. Unosił się w ciemności, która była ciałem bogini, ale też patrzył w jej twarz i złote oczy. Co mogę zrobić? Załkał, bezsilny jak dziecko. Obudź się! Obudził się. Usiadł gwałtownie, uderzył czołem o skalny nawis nad swoją głową i z głośnym jękiem upadł z powrotem na koc. Ciemność ustąpiła miejsca wybuchowi światła i bólu. Teraz już pamiętał, gdzie się znajduje. Leżał w małej jamie u podnóża skarpy, gdzie poprzedniego wieczoru zdecydował się spędzić noc. Wyjście z miniaturowej jaskini zasłaniała kłoda drewna, którą rozszczepił na dwoje i w której rozpalił ogień. Jej wnętrze było jeszcze ciepłe. Na zewnątrz, zasłonięte chmurami niebo, powoli nabierało jaśniejszego odcienia szarości. Padał deszcz. Nieprzerwanie od wielu dni. Jak zawsze pora deszczowa pod zachodnią ścianą była najgwałtowniejsza w całej dolinie. Liście drzew szeleściły pod uderzeniami kropli. Małe potoczki spływały ze skarpy, szumiąc jednostajnie. Wystarczyła chwila nieuwagi, by człowiek zapomniał o tym wszechobecnym dźwięku. Noeh podejrzewał wręcz, że w trakcie pory deszczowej jego sen był głębszy i dłuższy niż poza nią. Szmer deszczu zagłuszał inne, drobne hałasy, które jego podświadomość potrafiła czasem zinterpretować jako niebezpieczeństwo i obudzić go bez powodu. Otulił się kocem, kopnął kłodę i wyczołgał na zewnątrz. Tuzin kroków dalej, skryte za rzędem drzew, znajdowało się rozwidlenie dróg. Jedna prowadziła w dół, ku rzece, druga do pożegnania słońca, trzecia na wschód, wzdłuż linii wzgórz, wijąc się między pastwiskami, polami uprawnymi i wioskami Tielwi, a potem, omijając z daleka dom króla, ku wodospadom.
Po północnej stronie, tej, w którą nie prowadziła żadna ze ścieżek, stał kamień. Noeh zauważył go już poprzedniego dnia, ale nie zwrócił na niego uwagi. Niewielki, wysoki może trochę ponad kolano kamień, upamiętniający lokalne bóstwo, jakich wiele. Kiedyś składano przed nim ofiary i owijano girlandami kwiatów. Dziś stał zapomniany. Noeh naciągnął koc wyżej na ramiona, wyszedł na środek skrzyżowania i uklęknął. Wzniósł wzrok ku zachmurzonemu niebu i pozwolił kroplom deszczu spływać po jego policzkach. Po chwili sam już nie wiedział, czy były to tylko krople deszczu. Koniec rozdziału 22. Kolejne rozdziały publikowane są co tydzień. Jeśli chcesz już teraz wysłuchać całej opowieści, w opisie znajdziesz link do audiobooka.